Pani Grażyna Dereń, gospodarstwo rolno-agroturystyczne Dereniówka. Ile pączków pani wysmażyła przez całe życie?
Oj, to będzie tak samo, y, trochę mniej niż, po, niż zrobiłam pierogów, bo pierogów kilka tysięcy, a pączków no to przez te trzydzieści parę lat też będzie parę tysięcy.
To
Dobry.
w dużym skrócie, co potrzeba do zrobienia dobrych pączków?
Kilogram mąki, y, dziesięć deko drożdży, ze cztery żółtka, ze cztery całe jajka. Nie musi być tyle jajek, może być mniej, ale tak, żeby były wypasione, to tak. Trzy łyżki cukru, cukier waniliowy, kieliszeczek jakiejś nalewki albo wódeczki do środka, dlatego że wtedy mniej piją tłuszczu w trakcie procesu smażenia. Dobra konfitura, jak nie ma dobrej, może być średnia. No i trochę cierpliwości, chęci i radości.
Olej, a nie smalec?
Proszę Państwa, dlatego że olej jest lżejszy. Ja ma, miałam problemy z wątrobą kiedyś i po prostu olej jest łatwiej strawny. To jest raz, a druga sprawa, używam oleju, na rynku są cuda, nie? Używam oleju kujawskiego.
Pani Grażyno, ciasto już z jajkami ugniecione, rośnie po raz drugi. Co teraz?
Jak nam ono wyrośnie, za jakieś piętnaście minut położymy, na, podsypiemy na stolnicy troszeczkę, po, troszeczkę mąki podsypujemy, wykładamy ciasto, wałkujemy na grubość jednego centymetra, wyciskamy szklanką kółko, które bierzemy do dłoni, nakładamy łyżeczką małą marmoladę, zlepiamy, zawijamy, kładziemy na stolnicę, rośnie piętnaście minut i do smażenia.
Masa pączków już zrobiona, czekają na stolnicy, część się smaży. Ile powinny się smażyć pączki?
Bo generalnie to trzy cztery minuty i jest usmażone. Powinny mieć złocisty taki bursztynowy kolor, to wtedy są dobre. Nie powinno się jeść gorących, można jeść ciepłe, ale gorących nie powinno się jeść.